Przede wszystkim chodzi o to, że my bardzo lubimy wieś. Przebywanie na wsi to jest frajda. Będąc w mieście, a nie będąc jeszcze rolnikami, cały czas myśleliśmy o tym, co zrobić, czym się zająć, żeby można było korzystać właśnie z tej wsi, bo jeździliśmy zawsze do babci, ale to już to nie to. Kupiliśmy siedlisko w Ploskach i od tego się zaczęło. Najpierw posadziliśmy czosnek, obrodził znakomicie, cudnie po prostu. Jak zaczęliśmy uprawiać, to możemy sobie pozwolić właśnie na ten moment na wsi, kiedy jest wiosna, kiedy jest pięknie, kiedy jest lato. Możemy sobie na chwilę się wstrzymać i kontemplować właśnie tą przyrodę. To jest najpiękniejsze w tej pracy. Oczywiście praca wymaga poświęcenia pewnego, a zresztą zimą na przykład to tutaj czy, czy na wsi, czy gdzieś to jest ponuro u nas. Szaro, puro, ponuro, wrony kraczą, czarne, nic więcej nie ma. A latem tutaj stać za żadne pieniądze. Tam słońce świeci, a tutaj stać sprzedawać. Więc wymyśliliśmy, że będziemy warzywa właśnie te okopowe, które idą najbardziej na jesieni, zimą, na wiosnę jeszcze trochę, bo latem tak naprawdę chce się owoców takich, tych świeżych, truskawek, jakichś malin, co rosną. Nie mamy monotonii przez to. Tam się znudzi, to wracamy tutaj, więc cały czas w takim obiegu żyjemy. No i chcieliśmy być zawsze z sobą. I jesteśmy prawie dwadzieścia cztery godziny, oprócz takich typowych rozstań, że się pojedzie coś załatwić.